No i witam serdecznie w kolejnym odcinku z Gospodarza na Wyspie. Dzisiaj będziemy kosić łąki. Ale zanim to, to weźmiemy i rokosanem trochę pokosimy trawę, co na obejściu urosła. Także rozpoczynamy tym samym trzecią z czterech części, że tak to ujmę, żegnania się z Farming Simulatorem. dziewiętnaście. Nie wiem, do kiedy filmy będą z dziewiętnastki, może do końca tego roku, albo kawałek dłużej. Pożyjemy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj jak się kosi rokosanem, to trzeba uważać, bo no grunt jest twardy, ale zsunąć się tutaj do jeziora to nie problem, wystarczy chwila nieuwagi i bam, leży się w jeziorze. Rokosan świetna sprawa, z kosą spalinową nie trzeba latać, a robotę też dobrze zrobi. No i co najważniejsze, kręgosłup będzie oszczędzony. Nie chciałem za dużo też nagrać koszenia rokosanem, bo ta robota trochę zajmuje, ale jest ładnie trawa wykoszona, więc nie ma co narzekać. Kosa spalinowa to by się do chaszczy przydała, a tu mi rokosan wystarczy. To teraz palimy Masseya i jedziemy kosić łąki. Massejek o wiele szybciej jeździ od Zetora, ale to dobrze, bo niektóre pola są daleko od gospodarstwa, więc mobilny ciągnik mi jest potrzebny. Łąka jest spora, bo ma prawie dwa hektary, a druga ma tam trzydzieści parę arów, ale ona to dzierżawa, ta jest kupiona i jest w moim posiadaniu. Ale pod górkę to Massey dostaje po garach. Zresztą na polach, gdzie są górki, to też się ostro poci, tylko pługa mi do niego brakuje, więc tłucze się cały czas fogelnotem. Tu już widzę, chyba chętny na belki czeka z tego kawałka, to lokalny handlarz jest.
Cześć. To jak co roku belki z pierwszego pokosu do mnie. I wyłącz te zdjęcia!